Pozdrawiam bardzo serdecznie Siedlecki Michał, Oskar Kowal Official, J S D K, Oskar Uniek i Duszkowego. Jeżeli chcesz się pojawić w kolejnym odcinku, zapraszam na mojego Instagrama ThePablo Podłoga YouTube. Zapraszam do zakupu na supercoinsy kropka p l. Najtańsze coinsy w sieci, wiele metod płatności, najszybsza dostawa, tysiące zadowolonych klientów. Z kodem rabatowym Pablo dostaniecie coinsy pięć procent taniej. Siemano, witam was bardzo serdecznie, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj pierwszy oficjalny odcinek z Orlika, słuchajcie, nie wiem, czy pamiętacie, ale ponad miesiąc temu był film na moim kanale, zmian na kanale i tam y, pokazywałem, że mój kanał będzie miał inny content niż tylko FIFA. Dzisiaj jest pierwszy oficjalny odcinek, trochę czasu minęło, ale lepiej późno niż wcale, słuchajcie, lecimy z pierwszym odcinkiem, słuchajcie, dzisiaj widzowie będą decydować o moich wyzwaniach, będziemy dzisiaj walczyć o karty z mojego klubu Ultimate Team. Y, każdy widz, do którego zadzwonię, zadzwonię do trzech widzów, y, będą podawali mi po prostu numerki, jeden numerek, o którą kartę będę walczył, tam spośród tych numerków będę miał y, danych zawodników yy, i po prostu będę o tego piłkarza walczył, a drugi numerek to, słuchajcie, będzie wyzwanie, jakie będę musiał zrobić i jeżeli zaliczy to wyzwanie, to po prostu piłkarz zostaje w klubie, a jeżeli nie, to po prostu quickselluję go. Jeżeli wam się film oczywiście spodobał, stawcie oczywiście łapeczkę w górę pod tym filmem, zasubskrybujcie kanał, więcej odcinków z Orlika, myślę, że trzysta lajków będzie dobrze, jeżeli wbijecie, to wtedy lecimy z kolejnym odcinkiem z Orlika. No i oczywiście tutaj macie subskrypcję na kanał, subskrypcję kanału, subskrybujcie kanał, dzwonkujcie, no i lecimy już do odcinka. Powiem szczerze, że troszkę się stresuję, bo to mój pierwszy odcinek z Orlika, ale będzie dobrze, mam nadzieję. Lecimy. Okej, <laughs> słuchajcie, wybrałem pierwszy numer, proszę bardzo, wszystko, e, wszystko się, słuchajcie, nagrywa. Mam nadzieję, że się wszystko nagrywa. Także dzwonimy do pierwszej osoby, do mojego pierwszego widza. Oczywiście pisaliście wszystko na grupie Elita Pawla, polecam tam wbijać, będzie może więcej takich akcji. Tam dawaliście swoje numery, no i czy odbiera? Halo?
Halo.
Halo, halo, siemanko, z tej strony oczywiście Pablo. Dałeś swój oczywiście numer na grupie Elita Pabla, no i chciałbym, żebyś podał numer, podał swoje numerki oczywiście.
Jakie numery, ty, pal gumę, siema.
Aha. Okej. Lecimy do drugiego numeru. Okej, <laughs> słuchajcie, dzwonimy do drugiej osoby, mam nadzieję, że troszkę inaczej zareaguje i poda mi jednak te numerki. Oczywiście tutaj mam gotową puszkę, więc mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Także dzwonimy, czekamy, słuchajcie, na, na to, czy, czy odbierze, czy nie. O, halo, siemanko.
Siema, cześć, cześć.
Siema, witam. Wiesz, ja jestem Pablo, myślę, że słyszysz po głosie. E, słuchaj, właśnie nagrałem ten odcinek właśnie z tymi numerom, numerami telefonów, tak jakby. E, nagrałem odcinek jakby polegający na to, że widzowie do mnie dzwonią i wybierałem dwa numerki. Jeden numerek będzie oznaczał jakby to, jaki numer piłkarza wybierasz, a drugi numerek będzie polegał na tym, że po prostu jakie wyzwanie wybierasz. Ja mam to numerkami jakoś oznaczone tutaj w puszce, mam jakby wyzwania i piłkarzy. Także proszę cię, abyś wybrał dwa numerki. Jeden od jeden do czterech, a drugi o, od jeden do trzech.
No to daj cztery i trzy weź sobie.
Okej, dzięki. Chciałbyś kogoś pozdrowić?
No mamę pozdrawiam swoją.
Okej, spoko, dzięki. Do zobaczenia, mam nadzieję, że będzie więcej takich odcinków. No, cześć. Okej, słuchajcie, numerki kolega wybrał cztery i trzy. E, także zobaczmy, jakie to będą, słuchajcie, jacy to będą piłkarze. Dobra, słuchajcie, ja to znajdę i wam pokażę, o kogo walczymy i jakie wyzwanie robimy. Okej, słuchajcie, wszystko wyjąłem już z puszki, więc walczymy. Numer cztery był pierwszy. Mam nadzieję, że będziecie to widzieć. Aj, czekajcie, czy mi fokus złapie na to. Mam nadzieję, że mi na to fokus złapie. No nie, no nie łapie fokusa, no proszę was, musi was złapać. Musi złapać fokus. Jak nie złapie, to, to nie idziemy dalej. Ej, no złap fokusie się. <laughs> Dobra, słuchajcie, nie chcę mi złapać tego fokusa, ale uwierzcie mi, że numer cztery to jest po prostu, tu troszkę widać, że to jest numer cztery i tu jest Wendel Tots, Wendel Tots, ten lewy obrońca z Bundesligi, dziewięćdziesiąt jeden overalla, czerwona karta, naprawdę bardzo dobrze mi się gra i gra u mnie w pierwszym składzie. I tutaj trójeczka, tutaj trójeczka, słuchajcie, tu myślę, że troszkę widać i mimo wszystko i muszę zrobić dwadzieścia, podbić słabszą nogą, czyli po prostu żonglerkę jedną nogą, tylko moją słabszą nogą. Mam na to trzy próby, więc lecimy. Okej, dzwonię do kolejnej osoby, tamta się rozmyśliła, bo się wystraszyła, że będzie na odcinku. Pozdrawiam bardzo serdecznie, może się nawróci jako trzecia osoba będzie. Dzwonię do już w sumie dzisiaj czwartej chyba osoby, masakra.
T-Mobile. Poczta głosowa. Nagraj wiadomość.
Dobra, dzwonię do piątej osoby, może ta odbierze, będzie chciała mi podać moje numerki. Moje, moje numerki, no. Mam nadzieję, że odbierze. Proszę, please, odbierz numer. O, siemanko, witam cię bardzo serdecznie.
O, siema.
Jesteś, jesteś jak coś na odcinku i jako, że mi się rozładowuje bateria, zasady zobaczysz na odcinku, podaj mi szybko dwa numerki.
Dobra, no to...
Nie, poczekaj, poczekaj, od jeden do, od jeden do cztery i od jeden do trzy. Dwa numerki.
Dobra. E, Dwa i cztery.
dwa i cztery, dwa, bo czekaj, cztery, e, cztery i trzy było, a ty wybierasz dwa i cztery, tak?
Tak.
Okej, dzięki i pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Po, chciałbyś kogoś pozdrowić?
E, Erwina Zająkowskiego.
Dobra, spoko, pozdrawiam bardzo serdecznie i lecimy do trzeciej osoby, bo bateria jeden procent, masakra. Okej, i dzwonimy do ostatniej osoby. Słuchajcie, do osoby szóstej, no ale trzecia w odcinku, tak? Także mam nadzieję, że odbierze.
Halo?
O, siema, witam cię bardzo serdecznie.
Siema, Pablo.
Jesteś jak coś, jesteś jak coś na odcinku i jako, że mi się rozładowuje bateria, to zasady zobaczysz na, na odcinku już gotowym.
Dobra, pozdrawiam YouTube.
Także mogłabyś podać, mogłabyś podać dwa numerki, jeden od jeden do cztery jeden, a drugi od jeden do trzy.
Dobra, to y, cztery i dwa.
cztery, wiesz co, poczekaj, bo tam było tak, to niech to dwa będzie, a cztery możesz zamienić albo na, e, już nie pamiętam, czekaj, jakie te numerki były, to, bo czwórka chyba już była, więc może jedynkę weźmiesz albo dwójkę, bo chyba już były.
Dobra, to niech będzie jedynka. Żeby dwójka się nie powtarzała.
Jedynka i dwójka?
Tak, jedynka i dwójka.
Okej, dobra. Dzięki za numerki i pozdrawiam bardzo serdecznie. Chciałbyś kogoś pozdrowić?
Y, No, si- pozdrawiam siostrę i jak i twoich widzów.
Okej, dzięki. Dobra, pozdrawiam, no i cześć.
Dzięki.
Okej, na chwilkę stop, ponieważ chciałem przeprosić dwie osoby z ostatnich e, dwóch telefonów, które wykonałem przed tym nagraniem, ponieważ niestety nie wybrałem ich wyborów do, e, do odcinka, do tych wyzwań, ponieważ po prostu zapomniałem te numery, e, nie mogłem sobie po prostu tego jakby nagrania odtworzyć na, na aparacie, żeby usłyszeć, jakie to były numerki, więc zadzwoniłem jeszcze raz. Do pierwszej osoby się dodzwoniłem, czyli do Pelka Jerzego, do Emilki się już później nie mogłem dodzwonić niestety, także bardzo serdecznie cię, e, Emilka, przepraszam, Pelka, Jerzego też przepraszam, ponieważ dzwoniłem do niego jeszcze raz, musiał jeszcze raz wybierać. Także przepraszam te dwie osoby, jeżeli będzie kolejny odcinek z widzami, to na sto procent wam to zrekompensuję i z automatu wezmę was jako dwie pierwsze osoby. No czemu tak jest? No po prostu z braku doświadczenia, to mój pierwszy odcinek z Orlika, popełniłem troszkę kilka błędów, następnym razem na pewno się już to nie przydarzy, oczywiście pewnie inne błędy się będą przydarzać, ale mam nadzieję, że będzie ich jak najmniej, a teraz już lecimy do odcinka. Okej, słuchajcie, więc zadzwonię jeszcze raz do tej drugiej osoby, ponieważ zapomniałem od tej osoby numerki, więc zadzwonię jeszcze raz, więc numer cztery i numer trzy już jest niedostępny, więc zadzwonię jeszcze raz do tej osoby numer dwa, żeby wybrała po prostu numerki od jeden do trzy i od jeden do dwa. Dzwonimy jeszcze raz, cyk. Halo, siemanko, słuchaj, dzwonię jeszcze raz do ciebie, ponieważ zapomniałem tych numerków, a nie mogę otworzyć sobie nagrania. Teraz, słuchaj, nie możesz, nie, wy, nie możesz wybrać numerka cztery i numerka trzy, tylko od jeden do trzy i od jeden do dwa.
Dobra, no to jeden i dwa.
Okej, dzięki i do zobaczenia na odcinku.
Na razie.
No cześć. Dobra, słuchajcie, to pierwsze wyzwanie to będzie numerek cztery i numerek trzy, a drugie wyzwanie to będzie numerek jeden i numerek dwa. Okej, słuchajcie, Emilka nie odebrała, więc postanowiłem, że i tak będzie ta dwójka, jako dwójka jako wyzwanie, a jeżeli chodzi o piłkarza, to będzie numer dwa lub numer trzy, więc zadzwonię do po prostu kolejnej osoby, do, do czwartej, po prostu tak to jakoś połączę, bo Emilka i tak by musiała wybrać dwójkę, ja tutaj jakoś to rozłączę, no nie odbiera, więc trudno. Okej, i dzwonimy, słuchajcie, do ostatniej już na pewno osoby, wszystkie numerki pamiętam. No, słuchajcie, pierwszy odcinek, więc no troszkę mi się wszystko pomieszało, mam nadzieję, że odbierze tutaj Mateusz ode mnie i będzie musiał wybrać numer dwa lub numer trzy i lecimy już do wyzwań. Tak swoją drogą już zacząłem robić te wyzwania, ale postanowiłem, że cofnę to i jeszcze raz to nagramy wszystko, żeby wszystko było legitne. Jak coś, to numer cztery i trzy pamiętałem od pierwszej osoby, która...
Halo?
O, siemanko, witam cię bardzo serdecznie.
No siema.
Słuchaj, nagrywam odcinek teraz i chciałbym cię poprosić o numer dwa lub trzy, dlatego że już wszystkie numerki zostały wykorzystane. Mam jeden procent baterii, <laughs> więc nie pogadamy za, no, za długo pewnie już, więc wybieraj numer dwa lub numer trzy i, i tyle.
No dobra, to myślę, że to będzie dwójka.
Okej, dzięki, słuchaj, chciałbyś kogoś pozdrowić i coś w ogóle?
E, chyba nie, dobra. Spodziewałem się, że zadzwonisz i od razu powiem ci, że
Spodziewałeś się, powiem ci, że większość osób odrzuciłem, bo aż tak dużo nie potrzebowałem, więc nie było takie pewne, że to jednak do ciebie zadzwonię.
No ale jakoś tak już miałem jakieś przeczucie. Ja, jak zobaczyłem numer, to już tak myślałem, że...
<laughs> No spoko, dobra. No to pozdrawiam cię bardzo serdecznie i do zobaczenia na odcinku.
Dzięki. Dobra.
Dobra, więc wszystko jasne, słuchajcie. Pierwsze wyzwanie to będzie numer cztery i numer trzy. To jeszcze z pierwszego telefonu, który wykonywałem do Krystiana, bo tamten pamiętałem, więc numer cztery i numer trzy. Drugie wyzwanie to będzie numer jeden i numer dwa. No a trzecie wyzwanie to, słuchajcie, będzie numer e, dwa i będzie to numer jeden. Także lecimy już do challenge, do wyzwań. Tu mamy, słuchajcie, numerek cztery, którego nie mogę złapać oczywiście. A w tym numerku cztery, słuchajcie, jest tutaj... Nie, no nie widzicie tego, jest to Wendell Tots. Jest to Wendell Tots. Yy, I tu, słuchajcie, jest trójeczka. Tu jest, słuchajcie, trójeczka i tutaj jest dwadzieścia podbić słabszą, słabszą nogą. Także przechodzimy do pierwszego wyzwania. Oczywiście mamy trzy próby na każde wyzwanie. Dobra, słuchajcie, jeszcze wam podam drugie i trzecie wyzwanie. Także yy, drugie wyzwanie to będzie yy, jedynka. Tutaj jest James yy, Rodriguez, Team of the Season, karta dziewięćdziesiąt cztery i będzie wyzwanie obij poprzeczkę. No niby proste, ale na trzy próby, no zobaczymy, czy się uda. No i trzecie wyzwanie, słuchajcie, to będzie to będzie już o Matsa Hummelsa Team of the Season dziewięćdziesiąt, o Team of the Season dziewięćdziesiąt pięć yy, i będzie to wyzwanie, słuchajcie, wkręć piłkę z rzutu rożnego. To mi nigdy za bardzo nie wychodziło, szczególnie, że mamy tylko trzy próby, także zobaczymy, czy mi się uda. Lecimy już do to podbijania nogą, podbijania piłki słabszą nogą. Okej, także próba numer jeden. Okej, słuchajcie, poszło naprawdę bardzo łatwo. Także pierwsze wyzwanie zaliczone, Wendel zostaje u nas w klubie. Okej, słuchajcie, walczymy teraz o Jamesa Rodrigueza, Team of the Season dziewięćdziesiąt cztery kartę. Muszę oczywiście obić poprzeczkę, mam na to oczywiście trzy próby, więc lecimy z próbą numer jeden. Oczywiście strzelam z szesnastki. Próba numer dwa. O nie, to było najgorsze zdecydowanie. Jeżeli teraz nie trafię, to niestety quicksellujemy Jamesa Rodrigueza. James, bye bye. Wendela uratowaliśmy, Jamesa niestety nie. Czas teraz na trzecie, ostatnie wyzwanie w dzisiejszym odcinku, słuchajcie. Powalczymy o Matsa Hummelsa dziewięćdziesiąt pięć, kartę Team of the Season. Muszę tylko wkręcić piłkę z rzutu rożnego, mam to oczywiście trzy próby. Okej, słuchajcie, jestem już na narożniku, mam nadzieję, że kamera jest dobrze ustawiona, że wszystko widzicie. Także lecimy z wkręcaniem, trzy próby.
Sky gazing far.
Into the night, I raise my hand.
Really, nigga?
No tak średnio bym powiedział.
No use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through.
Próba numer dwa.
Believe it's true, baby.
Ostatnia próba numer trzy. Perfekto, idealo. Ideolo. Hummel zostaje w klubie. Dobra, słuchajcie, to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się oczywiście spodobało. Jeszcze raz przypomnę, żebyście zostawili łapeczkę w górę, trzysta lajków. Lecimy z kolejnym odcinkiem z Orlika. Subskrybujcie oczywiście kanał. No mam nadzieję, że wam się naprawdę to podobało. Chociaż wiadomo, że to mój pierwszy odcinek, więc na pewno dużo jest do poprawy. Ale wiadomo, trzeba od czegoś zacząć. Słuchajcie, pierwszy odcinek z Orlika oficjalnie. Zmian na kanale, wreszcie faktycznie jakieś widoczne oprócz baneru i awataru. Dobra, także wpadajcie oczywiście na Instagrama, słuchajcie, grupa Elita Pabla, więc takie akcji pewnie będzie. Do usłyszenia, no i cześć, pana.